Hej, cześć, dzień dobry, ja jestem Dawideq siedem siedem kropka dwadzieścia pięć i ze mną dzisiaj jest...
Isek.
Tak, wpadajcie też na kanał Hiska i mój, zasubskrybujcie, załapkujcie.
Dzisiaj możliwe, że Dawida będzie nowa seria, tak?
Tak, no właśnie, tak myśleliśmy z Hiskiem, co by tu nagrać.
Tak?
Jezu, nie strzelaj piorunami! Tak myśleliśmy z Hiskiem, jak gadaliśmy, co by tutaj nagrać razem i pomyśleliśmy, że Minecrafta i Max, znaczy Hisek ma takie koło fortuny, gdzie będziemy, tutaj będziemy budować swoje rzeczy.
Dobra. Po dwadzieścia pięć bloków mamy jakby szerokości.
Tak, każdy ma dwadzieścia pięć, co to? E, my mamy podwo- podwodną twierdzę tutaj.
Serio?
No, cze- czekajcie, tylko sobie ściszę.
Aha, faktycznie, faktycznie, bo tu pływają te.
No!
A to w sumie jest spoko, bo mamy ładny krajobraz w sumie, bo ładne są te i...
No. Tak, i Max, <laughs> znaczy Hisek, przepraszam, ma koło fortuny i tam są, tam są kilka rzeczy, które będziemy dzisiaj budować.
Tyle.
Tam,
Tak, i, i, i wy będziecie oceniać, kto, które to będzie lepsze.
tak.
I mamy takie, takie, jak nam wylosuje, to to będziemy budować, jest tak. Dom, kawiarnia, stoisko z lodami, czyli pewnie jakaś ciężarówka z lodami zbudujemy, jak mały blok i piknik.
Tak, ja sobie jeszcze tutaj zaznaczę na podłodze,
Co?
że y, y, każdy sobie zaznacza to, chodź tutaj do mnie.
Co?
Ja sobie zaznaczam na podłodze taki ten, że to jest moja połowa.
Aha, no to ja, ja lubię czerwony, no to...
No to sobie zmień na czerwony i mamy, każdy ma po y, dziesięć minut na zbudowanie.
No, i musimy się troszkę stres- streszczać, bo to jest mało czasu.
Tak, więc ja ustawię już nam dziesięć minut i sobie przy...
Ej, dobra, ale czekaj, nie, to ustaw, ale jeszcze trzeba zakręcić kołem fortuny.
Tak więc y, ja chcę pierwszy, czyli losuj dla mnie.
Ale nie, bo my budujemy to samo i widzowie to...
Nie, nie budu- nie, nie, ja chciałem właśnie, żebyśmy budowali różne rzeczy.
Y... Nie, właśnie nie.
No dobra.
Budujemy to, budujemy to samo i widzowie będą oceniać, kto lepiej.
No, aha, no tak. No dobra, to losuj.
To czekaj, to ja losuję, zobaczymy, co nam wylosuje. Okej, trzy kręci. Trzy kręci.
<laughs> Ja się boję.
I co będzie? Co będzie? Yy...
Dom.
Jest! <laughs>
Ej, dobra, ej, ale zostaw jeszcze trochę czasu. To zrobi, w sensie, żeby sobie przygotować materiały.
No to teraz sobie przyszykujemy materiały.
Mamy, mamy dwie minuty na y, przygotowywanie.
Tak, czyli ja najpierw ustawię dwie minuty. Czas start. U mnie leci.
Ej, już, już.
No, leci u mnie stoper dwie minuty.
Okej.
Więc ja sobie wezmę. Ale my, my nie będziemy zaglądać do siebie, żeby nie patrzeć, kto co ma.
Dlatego mamy tutaj tą ścianę.
Tak.
A więc coś tam z kamienia gdzie?
No, no, źle będzie z tymi achievementami. Ej, go.
No.
Mm, dobra. Mm, co by jeszcze wziąć? Możemy oczywiście sobie dobierać rzeczy w czasie yy, tej rozgrywki, ale to nam czas zajmie.
No. Mamy czas.
Więc lepiej sobie teraz przygotować.
No, tak.
Jeju, co wziąć? Jeju, to wezmę. To. <laughs> Ja się boję, jak już to wszystko zbudujemy. Jak to będzie wyglądało.
No.
E, dobra. Mm. Wezmę to. <gasps>
Budujemy, nie?
Jeszcze raz?
I też środek budujemy, nie?
Tak, środek też musi być wy, yy, wybudowany i jak nie zdążymy, to trudno, kończymy budować.
Tak.
Nie wiem, ile jeszcze mamy czasu, jeszcze sobie wezmę to.
Ej, popatrz na ten. Ile mamy czasu.
Mm. Mm, już, się, już się patrzę. Yy, dwadzieścia sekund.
Aha. To fajnie. Dobra, ja jeszcze mogę budować. Ja mogę zacząć?
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, bo ja jeszcze szykuję. I to. Dobra. Mam wszystko chyba, dobra. No, poczekamy te dziesięć sekund. Dobra, już. Tak więc ustawiam dziesięć minut.
To ustaw. Tak, zniszczyłem, czekaj.
Mm, a co ty tam już robisz? Aha.
Nie wiem, zniszczyłem.
Dobra.
Już? Start?
Yy, trzy, dwa, jeden, start! Dobra.
Start.
Więc jak najmniej mówimy. Mm, dobra.
Ale nie no, ty tak do widzów to musisz coś mówić.
No, w sumie muszę... O nie, nie wziąłem jednej najważniejszej rzeczy.
Teraz, teraz mi się przypomniało, że jej nie mam. Dobra, jakiś zrobić ładny domek. Mm. Mm. A tak, oczywiście Hisek nie nagrywa z tego.
No, niestety. Ale nie nagrałem. No dzisiaj będzie każdy. Będzie.
<laughs> Nie wiem, co na jego kanale <laughs> będzie. Albo może za duży dom, bo dziesięć minut taki duży. On pewnie wybuduje jakąś willę, słuchajcie, ja nie umiem budować w Minecrafcie. A, a on pewnie bu- umie budować i on sobie wybuduje jakąś... W sumie nie, willi nie może wybudować, bo to jest też inny temat.
No tak, muszę zbudować dom. Ale to będzie dom ładny.
<laughs>
Co?
Boże, co mi to wyszło? Tak, i oczywiście możemy używać komendy na przykład film, fill, set block.
Ale raczej nie będziemy używać.
No, to jest takie oszustwo. Za to odejmujemy sobie jedną minutę, jak to użyjemy.
No. Tak.
Dobra. Mm. No. Pamiętaj, że możemy też sobie zrobić przód.
Wiecie?
No, że na przykład jakieś wejście do domu, jakieś, nie wiem.
Ej, stwórz dzień.
No.
Stwórz dzień.
E, już. Czemu ja akurat?
No bo ty.
A cze czemu ja? I, i, tak, i tracę czas.
Ale to jest malutko czasu. Ile minut zostało? Bo ja się tak
Zostało siedem minut.
O kurde. No to zdążę. To będzie jednopiętrowe, ale to środek robimy, nie?
Mhm. Ja właśnie teraz robię środek. U mnie też będzie jednopiętrowy. Ale w sumie, słuchajcie, może więcej damy minut, na przykład piętnaście, ale to już w kolejnym odcinku.
No, bo to jest trochę faktycznie mało tego czasu.
No, a, ale a wiesz, co będzie najgorsze? Żeby to zniszczyć wszystko.
No, ale...
Niech, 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 słuchajcie, my na pa...
I to... Ej, ale to nie, to będzie w sumie proste, bo my to chwilę zrobimy. Jak będzie cięcie czy coś tam, jak możesz.
Nie, no to po prostu po odcinku yy, wymarzymy sobie to.
Nie?
I tak, i jeszcze na pewno gdzieś się pojawi jeszcze jeden odcinek. Dawno bardzo odcinków nie było, przepraszam, bo jechałem do gości. Ale dzisiaj chyba pojawi się pięć nawet odcinków.
Ale... Ale bez przesady, tak.
No wiem, bez przesady. <clears throat> Dobra, mam podłogę dopiero.
Serio?
No.
Ja już prawie Skończyłem.
No ja teraz buduję ściany. Ale ci nie, słuchajcie, ja nie umiem budować. Pewnie wybierzecie go, bo ja nie umiem. Właśnie dlatego stworzyłem tą serię, bo ch- chcę się nauczyć budować.
Mm, aha. No, no to,
Dlatego stworzyłem tą serię. Żeby się po poduczyć budować.
no to super.
I tak będą też jakieś y, wyzwania specjalne na przykład.
Proszę.
No co, nie może być?
No,
A, źle zrobiłem ten dom. Ale już dobra. Mm. Ile nam zostało? Zostało nam sześć minut, tak więc nie jest aż tak źle.
no. Ja już prawie dom skończyłem. Tylko środek.
Ja, ja, ja robię tak, jakbym normalnie budował na survivalu. Czemu ja teraz przez, te, przez ten cały czas nie robiłem okien? Przecież tu muszę... Tu były okna, na pewno wiem. Tu był...
Jestem ciekaw, jak ty tam zabudujesz. A ty pewnie jesteś ciekaw, co ja.
No, ja jestem bardzo ciekawy, jak ty budujesz. Co ty tam zbudowałeś w ogóle? Ja oczywiście się bardzo pospieszę, bo chcę jeszcze zrobić ładny da daszek.
Ja już robię tak właśnie.
No i to ja muszę się pospieszyć na daszek. Bo ja jeszcze... Yy, dobra, teraz...
Ja zapomniałem, zapomniałem rzeczy, muszę zrobić.
Ja zapomniałem drzwi.
Drzwi?
No. I ja zapomniałem drzwi i szkła. Szyb. Eee, szybko. Cztery minuty!
Co?
No!
Nie, coś chyba żartujesz.
Nie, naprawdę.
Serio?
No.
Ale to w sumie spoko.
Albo dobra, y, słuchajcie, ja jeszcze dodam pięć minut, będziemy mieć po piętnaście.
No w sumie, bo to jest takie...
Bo trzeba się spieszyć, ja, ja nie lubię się śpieszyć bardzo.
Trochę takie zrealizowane. Tak?
Ja bardzo się nie lubię śpieszyć, bo y, zawsze w pośpiechu mi źle wychodzi. Więc jak miną, miną te trzy minuty, nie, cztery, cztery minuty, no to damy, dam, damy sobie jeszcze ten.
Pięć minut.
No. Znaczy ja dam. Tak, bo Hisek ma koło fortuny.
No
<laughs> Koło fortuny, a ja mam stoper. Dobra, teraz będę budować dom. Mm, a ja najpierw sobie zrobię wejście.
Ty dopiero ściany budujesz?
No, teraz będę budować dach.
Ja już, ja już zbudowałem cały dom, od ze- cały dom od zewnątrz, teraz buduję środek.
Mm, y, sych... Tak, ja oczywiście mam Minecrafta po polsku, bo ja bym nie, nie mógł mieć po innym języku. Boże, ja mam po jakiś wyginany, po wyginany dom i teraz będzie mi trudno zrobić dach.
Ale ładny ten dom. Mm.
Myślę, że mówisz, że mój jest ładny.
Nie no, co ty.
Nie wolno patrzeć.
No. No ładnie, ładnie.
Że ja, ja się ciągle stresuję, że ty do mnie mówisz, że ładnie, ładnie.
Jest. Nie, ja ładnie, do siebie mówię, w sensie do mojego domu.
Do siebie.
Do siebie.
<laughs> Dobra, dach prawie zbudowany, płyty potrzebuję. Będzie widać kawałek schoda. Schoda, trudno. O nie! Zostały dwie minuty.
Ale czy, a ty już dodałeś te pięć minut?
Nie, nie, je, nie, jeszcze nie dodałem. No to zostało nam sześć, yy, siedem minut. Jak tak.
O, ale ładnie. Nie, czy on... Czekaj.
Ojej, nie, ja nienawidzę budować dachu z płytek. Znaczy, znaczy lubię, bo ładnie wygląda, ale...
O! Nie powiedziałeś mi, co ten... Co budujesz?
No ale to, ale to i tak będzie... I tak e, cię oszukałem.
Czemu?
Mogę ci, nie muszę przecież mówić prawdy, co buduję. Mogłem cię oszukać.
Mm.
Słuchajcie, może jeszcze dziś będzie... E... Czy dzisiaj na pewno wyjdą dwa odcinki. Z tego... E, z tej nowej serii. Ale w końcu... Słuchajcie, my tyle razy nagrywaliśmy razem, znaczy tyle razy nagrywaliśmy, żeby w końcu coś dobrze nagrać razem i to jest ta seria chyba.
No.
Ojej. Mm.
Dobra, ej, czas już się skończył, czy coś?
Yy, nie, minutę zostało.
Mhm. Ale to jeszcze teraz pięć minut dodasz, nie?
Tak, tak dodam.
Bo jest przecież jeszcze...
Okej.
Drzwi! D, E, Z. E, ja powiem wam taką ciekawostkę, jak y, grałem w Minecrafta, to ja zawsze pis pisałem D, Ż z kropką. Zamiast D, E, Z, V, to wpisałem drzwi z kropką. Ż z kropką.
Serio?
No. O, pewnie on już robi ten, pewnie on już robi yy, sobie ten yy, o, ogród jakiś.
Co? No.
<laughs> Wiedziałem. Nie, czemu moje łóżko lata? O.
Dobra, ej, już chyba dokładasz te minuty, co?
Nie, mniej niż minuta piszę.
Aha.
Dobra. Yy, ja mam fajny pomysł też, żeby coś zrobić. Tylko pewnie mi to nie wyjdzie. Mm. Yy.
Ale najpierw będziemy twój sprawdzać, okej?
Czemu? Czemu najpierw mój?
No najpierw twój.
Czemu?
No tak.
A czemu był tak?
Bo chcę zobaczyć, jak budujesz.
Nie, nie możesz jeszcze.
Jeszcze nie.
O, dobra, dokłada, dokładamy te minuty. Pięć minut.
Okej.
Dobra, dołożone. Um, więc yy, kiedy, a. Albo może nie. Yy, Jak się to nazywa?
Co?
Nieważne. Nie możemy sobie mówić przecież. Nie, mój dom się...
Co zapisała się gra, co?
O nie, co ja zrobiłem?
Co?
Podpaliłem przez przypadek swój dom.
Zniszczyłeś?
Nie podpaliłem. Cicho bądź. Tu będzie taka sala treningowa. Nie no, żartuję.
Właśnie, czekaj, ja jeszcze to chciałem zrobić. Jest czterdzieści.
Tu będzie takie o. Dobra, idę na dworze robić. Ja potrzebuję to na pewno.
Szybko.
Co szybko, jeszcze mamy trzy minuty.
Aha, trzy minuty, to, to się bez, bez sensu śpieszę.
Ojej, już... A nie, zapom- zapomniałem dokończyć dachu.
Okej. Co?
Zapomniałem dokończyć dachu. Dobra, już nie będę robić dnia. Bo czas. Albo nawet daj...
Już widziałem.
Może nawet damy sobie siedemnaście minut, bo yy, z każdym odcinkiem będą coraz trudniejsze wyzwania.
Tak?
Albo mogą się czasami powtórzyć, na przykład yy, w drugim odcinku może być na przykład piknik zaś.
Mhm.
Dobra, szybko kończymy dach. Jezu, ja się boję. Nie, słuchajcie, ja naprawdę nie umiem budować w Minecrafcie, tak więc y, na pewno ma y, <laughs> Hisek wygra. Czemu? A, nieważne. Dobra, skończyłem dach. Jakoś to wygląda.
Brawo.
Wchodzimy do domku. Tu mamy to. Tu będzie takie coś. Mam to, mam. Dobra. Mm. Mam w sumie też pomysł fajny na coś. Mm. Dobra. Mm. Tu, mm, tu, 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 tu. Mm. O, zrobiłeś dzień.
No, bo było ciemno.
Ciemna noc, cicha noc, świe.
O, ale słodko ja to mam.
Boże, ja się boję, co on tam wyprawia. Mm, dobra, mój domek jeszcze musi być wy wnętrz wy wydekorowany. <laughs> Wywnętrz wydekorowany. Co ja, co, co ja mówię?
Aha.
Co ja robię w ogóle?
Robisz to, robisz to.
O, słyszę kowadło.
No kowadło.
Ciekawe, co on tam wyprawia. A, bez sensu. Zabrałem jeden przedmiot bez sensu. Znaczy nie, no z sensem, bo też, bo teraz mi się przydał. <laughs>
To jest...
A że ja idę na tył domu, co się tam dzieje. Bo ja muszę jeszcze udekorować z tyłu domu. Boże, co tu się...
Ej, ile minut zostało?
Już mówię. Mniej niż minuta, czyli za chwilę się skończy czas.
O kurde. Na razie skończy czas. To musisz budować szybko, bo ja już skończyłem.
No. Ja, ja już kończę.
Ja już skończyłem.
Mm. O, szybko, szybko, jak to się nazywało? Ten. Mm.
Coś ty tam robi?
Nic. Y...
Co ty tam robisz?
Nie patrz! Nie wolno patrzeć. Jeszcze się czas nie skończył? Ej, jeszcze się czas nie skończył.
Serio?
No.
Niemożliwe, musi się skończyć.
Nie, jeszcze się nie skończył.
Naprawdę?
O, skończył się, dobra. Wychodzimy z domków, wyrzucamy wszystkie rzeczy, wychodzimy z domków, ty siedź. Wychodzimy z do... Nie, jeszcze... Dobra. Chodź najpierw do mnie, so... Chodź najpierw do mnie.
Dobra.
Czekaj.
O, kurde, gdzie jest mój świr? Gdzie jest mój świr?
Dobra. Chodź.
Poczekaj chwilę, bo... Bo ja miałem papugę. Nie, ja słyszę. A tu jesteś świr, dobra, chodź. Gdzie ty jesteś?
Tak.
No tu, chodź.
Tak wygląda mój domek.
Bardzo ładnie, naprawdę myślałem, że o wiele gorzej.
Chodź. Chodzimy do sierota. Mam, mam kotka.
Chodź, świrze. Ej, ale czekaj, czekaj, bo świr, świr, chodź, chodź, świr, świr. Chodź. Ty, ty tu masz kota, nie, świr, zostawiaj, zostań tu, zostań.
<laughs>
Dobra, okej.
Mam kominek. To jest taka jakby do ćwiczeń. Mam łóżko, lodówkę. Lodówkę.
Ej, szczerze mówiąc, to twój mi się bardziej podoba od mojego.
To jest łóżko, dywanik, ciepły ten, stoliczek i... O, tutaj będzie lepiej.
Ej, Dawid, ty kłamiesz!
Co?
Bo mówisz, że nie, nie umiesz budować.
No nie umiem! Budowałem tak jak zawsze buduję.
To jest piękny, Dawid.
Dobra, chodźmy do twojego.
Ej, czekaj, czekaj, ja muszę być pierwszy, Dawid, bo świr... Nawet się nazywa świr.
Poka. <laughs> Idź.
No widzę.
No jeju, zostaw go. Wow, też ładny.
Nowoczesny dom.
Co to jest?
Mam telewizor.
A, kanapa, telewizor, akwarium.
Mam akwarium.
Ej, twój, znaczy mi, mi się bardziej twój podoba.
I tutaj taki dywanik. Tutaj jest Nemo pływa.
Ale, ale twój jest dla mnie fajniejszy.
Ale patrz, tutaj Nemo pływa, patrz, Nemo. Widzisz Nemo?
<laughs>
Nemo.
Mm, tak więc... Yy,
Zagłosujcie, kogo lepszy.
tak, i teraz będzie małe podsumowanie.
Ale... Tak, mam podsumowanie.
Wyjdź z domku, bo ja chcę... Yy, nie pokazuj się na razie. Bo ja chcę widzom pokazać ten...
Czekaj. Przewija. Podsumowanie.
Teraz yy, zobaczycie... Yy, teraz zobaczycie nasze domki.
Ona mi będzie towarzyszyć. Podsumowanie. Ej!
No.
Dobra, to jak teraz robisz podsumowanie, to po podsumowaniu zrobisz cięcie?
Nie.
Nie możesz?
Nie. Dobrze, że nie widziałeś tą z tyłu.
Tak?
No. Ale nie idź tam. Dobrze, słuchajcie, widzieliście już cały domek. Znaczy całe nasze oba domki. Jeszcze z góry sobie na nie popatrzymy. Tak, tak one wyglądają.
No.
I napiszcie w komentarzach, ja, ja, jakie są lepsze. Znaczy, który jest lepszy. Czy mój, czy Hiska. Na, y, no, będzie nam miło, jak y, i potem podliczymy głosy i... I po prostu, znaczy, yy, no, za nagrodę nic się ten, po prostu jak będzie już koniec, koniec, koniec yy, całej serii tej, <laughs> no ale to ona na pewno potrwa długo, podsumowujemy sobie punkty i ten, kto będzie miał więcej...
Ej, ty, ej, patrz, tam jest zarys, tam się Titanic robi.
Gdzie?
Na tej górze lodowej, patrz.
Gdzie?
No Titanic się tam robi, normalnie.
Nic, <laughs> nic się nie rozbiło. Yy, I pod koniec właśnie serii, jak już wszystko zrobimy, wszystko, wszystko, po prostu wszystko, będzie ten, kto będzie miał więcej głosów, sobie zapiszemy, znaczy ten, kto wygra więcej odcinków, yy, czyli przegrany kupuje prezent wygranemu.
No, ale nie jakiś drogi.
Nie, nie jakiś drogi.
Yy, tak więc yy, myślę, że sobie zakończymy już odcinek. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie też na kanał Hiska, mój, zasubskrybujcie, zostawcie dzwona, bo jak nie zostawicie dzwona, to nie będziecie mieć powiadomień o nowych filmach.
A jeszcze, żeby zostawić dzwona, to trzeba zasubskrybować.
Tak, najpierw, to najpierw zasubskrybować, potem zostawić dzwona i, i będzie git.
I będzie git.
Tak więc co, do zobaczenia w kolejnym odcinku, o, odcinku, tak więc trzymajcie się, cześć, pa pa!
Aj, patrz, się domówić.
Dobra, to usuwamy już to?
No.